Zestaw gotowy, ja właśnie wróciłem po 16 godzinach z Izraela. Wcześniej po 16 godzinach podróży z Izraela. Samochód się przestawia, żeby zablokować miejsce na razie. No i czas po prostu pojechać do Larne. A co? Jak szaleć, to szaleć. Tam dojechać tylko, doczłapać się, to jest nowy odcineczek. Wcześniejszy pewnie widzieliście już z Tel Awiwu i okolic. No, to następne nagrywanie pewnie już będzie na miejscu, jak dojadę do Larne, bo dzisiaj nie będę się skupiał na niczym innym, tylko na jeździe, dlatego że trochę mogę być zmęczony. W końcu według naszego czasu wstałem o północy i jest godzina, która? 16:44 w tej chwili czasu naszego UK. No, więc ciutku, ciutku, ciutku nie spałem. No, do zobaczenia za chwilę.
And I go and put his name down for
No i jesteśmy. Kuran znowu. Pan zaparkowany. Hello, Amanda.
I'm always on candid camera.
Smile to the camera. <laughs> A gdzie jest Łukasz? Oprócz tego, że Starlinka zostawił.
Nie, nie, nie.
Pewnie gdzieś łowi. Na pewno gdzieś łowi. Lola już nawiała. Już jest w drugim domku. Szukałem was przed chwilą. Dzień dobry.
Jakbyś szukał swojego potwora, nie?
Dzień dobry. Tak właśnie. Potwór się od razu schował tutaj.
Tak.
Cwaniara po prostu.
Biegu się patrzy, leci! Mówi, zostaw drzwi otwarte, bo Lola leci.
Cwaniara, kurde. Jeszcze ogrzewania nie włączyłem u siebie, to przylazła tutaj. Chciało mi się powiedzieć, że nastał piękny kolejny poranek. Ale on jest taki piękny jak... No, w sensie pogoda jest trochę do kitu, więc po takim pobycie w Izraelu to trochę, <clears throat> że tak powiem, chłodno tutaj. No ale cóż, taki się kraj wybrało do mieszkania, taki się ma. No, ale najważniejsze, że wszystko dobrze i bezpiecznie. No, następny dzień karawanowania. Obok nas Linda. Wczoraj nie było ogniska, ale to dlatego, że ja też nie cisnąłem, żeby ognisko było, bo byłem, że tak powiem, po 18 godzinach podróży lekko zdechnięty. A ognisko byśmy mieli po jakoś tak jeszcze kolejnych 3 godzinach, więc byłoby tak już ciężko. <clears throat> No, więc poszedłem do Łukasza i Jasi, dołączyła Kasia, była Lola.
Był napitek i było całkiem sympatycznie, a teraz szukam szczoteczki do zębów. No w sumie to wiem, gdzie jest. Dlatego, że <clears throat> jak się okazało, w karawanie nie ma mojej szczoteczki do zębów po rozpakowaniu ostatnim na serwis. Więc plan awaryjny wdrażam. Szczoteczka jest gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje. Że gdzieś jest. Jest i ona. Dobra, czas na myciu. A po myciu spacerek. Idziemy z Asią, Kasią po Charitaskach. Do zobaczonka. Właśnie byliśmy przy Lindzie i Robercie, przy ich karawanie. Bo w sumie stoimy obok siebie i się śmiałem, że idziemy na Charity Run. Charity Run to znaczy, że jest bieg z okazji jakiegoś charity i zbierają kasę, a my idziemy na Charity Shop Run, więc to taka śmieszna, skrócona wersja. No i wszyscy idziemy. Łukasz z Asią też. Zobaczymy, co w Larne dają. O, idzie dwóch Łukaszów z dwoma czapkami swoimi.
Tak.
Dobre czapki, wiecie.
Ja dzisiaj z aparacik.
Ja dzisiaj z aparaciki. <laughs>
Ty to lepiej się nie wychylaj.
Dobra. To się nie wychylam.
Thanks. Thank you.
Patrzcie, stare kasety jeszcze. Ciekawe, co fajnego dają. No, Lucek Pavarotti. Całe 50 pi. Dobra, nic nie ma dla mnie takiego fajnego. Idziemy zobaczyć drugiego. Tak naprawdę to ja szukam starych aparatów, bo czasami się stare trafiają w takich charitaskach. I są całkiem, całkiem fajne. <clears throat> Przynajmniej ceny. No, ale tutaj są same ciuchlandy chyba. I zabawki. Więc pewnie nic się nie uda znaleźć fajnego.
A
Grzeszę.
no tak przy ponczusiu.
Teraz kawy tylko trzeba.
No.
Propolujemy na kawę.
Czas na kawę. Idziesz po kawę, idziesz, idziesz.
Co?
Po kawę idziesz.
No, tak. Zaraz toaletę pójdę. Ja sobie tutaj coś tam zmajstruję.
No. Przyparkujesz sobie, weź sobie tutaj zaparkuj. Tak, Kasia mówiła, że tu gdzieś poszli. Przechodzę, myślałem, że poszliście na tą drugą część tam, gdzie są te Lidl, markety i tak dalej. Nie jest charity shop, na pewno są tutaj.
Pomóż mi, żono.
No i są tutaj.
Łukasz się se kompletuje rzeczy do jeżdżenia motorem.
A ja sobie chyba kupię tą bluzkę. Pogoda nie zachęca do niczego, ale idziemy na krótki spacer po lesie. A co, raz się żyje. To był fajny weekend. Pogodowo trochę się nie do końca udało, przynajmniej dzisiaj, bo pada. Ale wczoraj wieczorem najpierw przyszła Linda. Linda zaprosiła nas, żebyśmy wpadli do nich. Byli na pitchu obok nas, tutaj za vanem moim. No, po Lindzie Łukasz na radiu, tak, na krótkofalówce mówi, żeby do nich wpaść.
Więc najpierw poszliśmy do Lindy, bo byli pierwsi, którzy nas zaprosili. No i wyszło tak, że Łukasz z Asią dołączyli tam. Było całkiem fajnie. Potem Sarusia coś chciała tutaj w karawanie u nas, bo nie przyszła. No i poszedłem tutaj, trochę z nim posiedziałem. A potem idąc z powrotem do Lindy jeszcze wpadłem do Amandy i Gary'ego. Co się okazało, że w ogóle nie poszedłem do tej przyczepy, co chciałem przejść. I byłem u Lindy i Robina. <laughs> I tam też była impreza. I powiedzieli: zostań, zostań. Zaczęło się dość fajnie. Więc tak naprawdę wczoraj byliśmy wszędzie i z wszystkimi. Było całkiem fajnie. Nie nagrywałem tego, bo stwierdziłem, że zrobię to tak, jak się robiło kiedyś. Czyli będziemy się dobrze bawić, ale bez śladu po tym w internecie. Tak jak się robiło w latach 90. No i na tym filmie pewnie nie widzicie zbyt dużo, że się działo, ale działo się dość wystarczająco. Wyjazd udany. No, tylko teraz trzeba wrócić do domu, do rzeczywistości. A popatrzcie, jaka jest piękna nie temperatura, tylko pogoda. Niech no wezmę tutaj odsłonię go. <clears throat> Niestety, ludzie się już zbierają. Zostało nas chyba jeszcze z 3, 4. No, ze 4 przyczepy z klubu jeszcze są. Reszta już wyjechała. Niektórzy całkiem z rana. Dlatego, że no, pogoda nie pozwala za bardzo zostać dłużej, a szczególnie jak ktoś rozłożył awning, to jeszcze z rana były takie prześwity, że nie padało przez chwilę, ale mocno wiało, więc te awningi się trochę posuszyły w ten sposób. Potem znowu mocno zaczęło padać. No a teraz jest takie, cholera wie co to jest w sumie. Co chwila jakiś tak deszcz spadnie mocny, a potem znowu jest 10 minut przerwy. Więc też zaraz zapinamy przyczepę, wracamy do domu. Czas skończyć te podróże. Ja muszę w końcu odpocząć, czyli wrócić do pracy, bo gdzie się odpoczywa? W pracy. U mnie się w pracy odpoczywa. I przejść do, że tak powiem, normalnego życia. A w przyszły weekend, albo w ogóle w bardzo niedalekiej przyszłości, miejmy nadzieję, że uda się z Robertem znaleźć czas, żeby zamontować w wanie ogrzewanie postojowe. Więc tak to wygląda. Trzymajcie się, jeźdźcie, gdzie się tylko da, kiedy się tylko da. Nie ma czasu siedzieć w domu. Pa, pa.